Gdy Znajdusiowi pasują okulary. On w ogóle ma z okularami coś po prostu. Znajduś bardzo lubi wszystko gryźć. Wytłuściał tak, wyolbrzymiał przez dwa dni, jak byłam na warsztatach w Rabie Wyżnej. I powiem wam, że zmężniał okrutnie. Był na swoich pierwszych spacerach z moją mamą i ze swoimi mamkami i z psami. Mówię wam po prostu, zwiedza, zwiewa, bawi się wszystkim i chodził nawet po wiejskiej takiej piaszczystej drodze. Tak. A jak matkę zaczepia, to matka mu oddaje, już sobie nie pozwala tak.
Mhm. A mama, ona go dyscyplinuje bardzo.
<laughs> Dyscyplinuje go mama okrutnie. No, zobaczcie. Pięknie. Nawet nie wiedziałam, że moja mama i jej przyjaciółka wezmą Znajdka na spacer po całym ogrodzie. Dopiero się te przyznała się, o to winowajczyni się przyznała właśnie, tak.
A poszło, co, karmi?
Aha, aha. Nie, nie karmi. On coś jeszcze usiłuje, ale... No widzicie, ślicznoty moje.
Jak ją myje, popatrz, jak jego myje.
No wiem, jak myję, wiem.
Kotka pięknie. No, coś.
A Znajdek się jeszcze dorwał do cycusia, słuchajcie.
No widzisz.
Tak, jeszcze się zalogował. Zobaczcie, ona go tu czyści, a on ją tam miejsce, o, chlup, się tak dokładnie doi.
Się.
Ja bym powiedziała, a nie się doi. O, widzicie? No. Ach, matki, matki. Lisu tutaj ładnie, pięknie nam pilnuje.
Lisio,
Tak.
śmiejesz się, ty jesteś wesoły, ale będzie ci, ale będzie ci smutno teraz bez kotka.
<laughs> On, się, on jest zawsze uśmiechnięty, kochany pies. Powiedz, nie będzie mi smutno. Mam dwie kotki tutaj do zajęcia się. Mówię, wystarczy już tego babysitowania. Tak.